Ruda, witaj znowu. <laughs> Wiedziałam, że nauczę cię grać w napad. Może tym razem pokażę ci, jak wykorzystać planszę na swoją korzyść. Na tej są wszystkie rodzaje terenów, jakie możesz napotkać w grze. Umiejętność wykorzystania tego czynnika może zadecydować o wyniku gry. Teren wpływa głównie na siłę bojową maszyny. Jak już wiesz, gdy atakujesz maszynę przeciwnika, porównujesz jej siłę bojową ze swoją. Im wyższa siła bojowa twojej maszyny, tym zadasz więcej uszkodzeń. Więc znalezienie odpowiedniego terenu jest kluczem do pokonania przeciwnika. Zaraz ci pokażę. Weź figurę po lewej i przesuń ją, by zaatakować moje maszyny. Rzućmy okiem na siłę bojową twojej maszyny. Siła bojowa to suma siły ataku maszyny oraz wartości terenu, na którym aktualnie stoi. Ponieważ to ty atakujesz, zużywasz 2 punkty swojej siły ataku. I co ważne, stoisz na terenie leśnym o wartości równej 1. Po zsumowaniu wszystkiego twoja maszyna ma 3 punkty siły bojowej. Moja maszyna stoi na terenie trawiastym o wartości równej 0. Nie atakuje, co oznacza, że nie zużywa punktów siły ataku. Czyli moja siła bojowa wynosi 0. A więc twoja maszyna może zadać 3 punkty uszkodzeń. Śmiało, spróbuj sama. Proszę bardzo. Wiesz, wybranie odpowiedniego terenu pomaga nie tylko w ataku. Pozwala również maszynom bronić się przed wrogiem. Weź inną figurę i postaw ją przed moją drugą maszyną. Ponieważ to ty atakujesz, zużywasz 2 punkty swojej siły ataku. Stoisz na terenie trawiastym. Ten teren ma wartość równą 0. To znaczy, że siła bojowa twojej maszyny wynosi łącznie 2 punkty. Moja maszyna nie może korzystać z siły ataku, ponieważ się broni. Ale ma nad twoją przewagę. Stoi na terenie leśnym, który ma wartość równą 1. To oznacza, że moja siła bojowa wynosi 1 punkt. Do tego przód mojej maszyny ma kolor niebieski, czyli miejsce, które chcesz zaatakować, chroni pancerz. A więc moja maszyna dostaje dodatkowy punkt i łącznie ma 2 punkty siły bojowej. Jeśli porównamy siłę bojową obu maszyn, zobaczysz, że nie możesz zadać żadnych uszkodzeń.
Jeśli nie możesz przewyższyć siły bojowej przeciwnika, możesz ją zaatakować i przełamać obronę wrogiej maszyny. Śmiało, spróbuj i zobacz, co się stanie. <laughs> Aha, widzisz? Kiedy przełamiesz obronę maszyny, możesz ją przepchnąć do tyłu. Jasne, obie nasze maszyny dostaną po punkcie uszkodzeń, ale zepchnięcie mojej figury z tego terenu czyni ją bardziej podatną na ataki. Co więcej, gdyby moja maszyna nie mogła ruszyć się do tyłu, otrzymałaby dodatkowy punkt uszkodzeń. A gdyby moją maszynę zablokowała inna moja figura, to ona również zostałaby uszkodzona. Dlatego właśnie przełamywanie obrony to świetny sposób na zadawanie uszkodzeń kilku figurom naraz. Przydatne, nie? A teraz zakończ turę. Chcę ci pokazać jeszcze jedną rzecz. Dobrze, wiesz już, że im wyższy teren, tym więcej punktów siły bojowej twojej maszyny. Są jednak dwa rodzaje terenów, które działają trochę inaczej. Ten tutaj nazywamy szczeliną. Można na nim postawić tylko maszyny latające. Ale zabierze ci 2 punkty siły bojowej, więc powinnaś uważać. To teren bagnisty. Po stanięciu na nim większość maszyn straci 1 punkt siły bojowej. Sprawi też, że twoja maszyna nie ruszy się do końca tury. Pokażę ci. Weź tamtą maszynę po lewej. Widzisz? Zostaje ci tylko czekać na kolejną turę, by znów się ruszyć. Możesz też przeciążyć maszynę, żeby się wydostać. Ciągle możesz atakować pobliskich wrogów, więc nie jesteś całkiem bezbronny. No, chyba dość się już nagadałam. Obiecuję, że to wszystko przyda ci się w następnej rozgrywce. Przyszłaś po więcej? Może opowiem ci o figurach, którymi gramy. W zwykłej grze wybierasz, które maszyny postawisz na planszy. Każda jest warta pewną liczbę punktów rozstawienia. Na swoją armię możesz wydać do 10 punktów. To, co każda maszyna wnosi do gry oraz budowanie armii pasującej do strategii, to klucz do osiągnięcia mistrzostwa w napadzie maszyn. Przy składaniu armii trzeba pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, nie można mieć jednocześnie na planszy więcej niż 4 figury tej samej maszyny. W związku z tym większość wybiera maszyny na podstawie zdolności poruszania się lub siły ataku. Ale dobry gracz patrzy na typ i umiejętności maszyny. Rzućmy szybko okiem, dobrze? Weź maszynę po lewej.
Dobra, teraz pogadamy o różnych sposobach, w jaki maszyny atakują. Innymi słowy, o typach maszyn. Jeśli zajrzysz do notatek, zobaczysz, że ta maszyna walczy wręcz. Możesz to rozpoznać również po podstawce, na której stoi figura. Maszyna walcząca wręcz atakuje tylko pierwszego przeciwnika w swoim zasięgu. Widziałyśmy to już mnóstwo razy, więc przesuń ją do przodu, to pokażę ci inne rzeczy. Świetnie, teraz weź drugą maszynę. Wygląda na to, że mamy tu maszynę strzelającą. Atakuje tylko najdalszego wroga znajdującego się w zasięgu. Przesuń tę maszynę naprzód i zakończ turę. Potem obejrzymy sobie pozostałe figury. Może tak, zacznijmy od tej. To jest maszyna taranująca. Jeżeli nią zaatakujesz, przepchnie figurę przeciwnika do tyłu. O tak. Widzisz? Teraz moja maszyna zajęła miejsce twojej na planszy. To świetny sposób, by zyskać przewagę nad przeciwnikiem, który stał w lepszym miejscu. Została nam jeszcze jedna figura. Wow, to dopiero coś pięknego. Maszyna szarżująca. Gdy atakuje, przesuwa się do końca zasięgu ataku i zadaje uszkodzenia wszystkim maszynom po drodze, w tym twoim. Dlatego dobrze rozejrzyj się po planszy, zanim wyślesz ją do ataku. Pamiętaj, że maszyna musi zakończyć atak na pustym polu. W przeciwnym razie w ogóle nie możesz atakować. Pokażę ci. Patrz, nawet obróciła twoją figurę. Fajna, nieduża figura, zdecydowanie warta posiadania. Jak zajrzysz do notatek, zobaczysz, że ta maszyna ma jedną z umiejętności, o których wspominałam. Jest ich kilka, a my jeszcze nawet nie omówiłyśmy wszystkich typów maszyn. Ale jestem pewna, że masz ważniejsze rzeczy do roboty, więc zrobiłam ci listę. Są na niej wszystkie porady i sztuczki, o których mówiłam. Na razie powinno ci wystarczyć, więc jeśli chcesz zagrać prawdziwą partię, daj mi znać. To będzie dobre. Twoja kolej. Pora na mój ruch. Twój ruch, Ruda.
Została mi jedna figura. Dobra, zobaczmy. Ja skończyłam. A już miało się udać. I jedziemy! Twój ruch. Teraz ja. Plansza jest twoja.
Mój. Plansza jest twoja. Czas zagrać na poważnie. Twój ruch, Ruda. Mój. Ja skończyłam. No cóż, to koniec. Pora na mój ruch. Ach, zmieciona z planszy. Co za brutalność. Teraz ja. No i spada z planszy. Została jedna figura. To schładza później. Masz mnie <laughs> uczciwie rozegrane.
Zagrajmy. Dobra, zobaczmy. Twoja kolej. Ej, to było dobre miejsce na tę figurę. I kolejna figura spada. Czas zagrać na poważnie. Ach, zmieciona z planszy. No i spada z planszy. No cóż, to koniec. Twój ruch. Dobra, zobaczmy. Co za brutalność. I kolejna figura spada.
Co to była za gra? Co z tego, że przegrano? Powodzenia! Twój ruch. Pora na mój ruch. Twój ruch, Ruda. Czas zagrać na poważnie.
Ach, zmieciona z planszy. Co za brutalność. No cóż, to koniec. Plansza jest twoja. I kolejna figura spada. Twoja kolej. No i spada z planszy. Teraz ja. Ja skończyłam.
Mój. Ach, zmieciona z planszy. Co za brutalność. Niech mnie kuźnia przypali. Pokonałaś mnie na każdej z moich plansz. Powiem, że należy ci się nagroda. Wróć kiedy zechcesz, Ruda.